Jestem Paula, mam 35 lat i wydawało mi się, że wszystko sobie poukładałam. Pracując jako dentystka w prywatnej klinice w centrum miasta, zarabiałam dobre pieniądze, naprawdę dobre pieniądze. Wystarczająco dużo, by kupić sobie ładny dom w spokojnej okolicy, samochód, który faktycznie odpalał każdego ranka i wciąż mieć zdrowe konto oszczędnościowe, które sprawiało, że lepiej spałam w nocy. Moja rodzina mieszkała w sąsiednim stanie, mama, tata, moja młodsza siostra Emma i jej mąż Mike. Pobrali się zaledwie 6 miesięcy temu i szczerze mówiąc, ledwo go znałam. Widywaliśmy się tylko na Boże Narodzenie, a czasami przyjeżdżali do mnie na weekend lub dwa w ciągu roku. Kiedy przyjeżdżali, ja pokrywałam wszystko. Jedzenie, paliwo, zakupy, cokolwiek potrzebowali. Nie było to dla mnie nic wielkiego. Ja miałem pieniądze, a oni nie i to właśnie robi rodzina, prawda? Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Nie zapraszali mnie często do siebie. A ja nie naciskałem. I tak byłem zajęty pracą. Układ działał dobrze dla wszystkich. Oni mieli darmowe wakacje, ja mogłem zobaczyć się z rodziną kilka razy w roku i nikt nie narzekał. Nie byłem typem, który emocjonowałby się dynamiką rodzinną lub sprawdzał, kto częściej dzwoni. Życie było dobre. Ale potem nadszedł listopad, a Boże Narodzenie zbliżało się wielkimi krokami. Dokładnie za 3 tygodnie. W tym roku poszedłem na zakupy po prezenty wcześniej. Kupiłem tacie ładny zegarek, na który patrzył od miesięcy. Mama dostała fantazyjny gadżet kuchenny, o którym wspominała. Dla Emi wybrałem trochę drogiej biżuterii, którą wiedziałem, że pokocha, ale nigdy nie kupiłbym jej dla siebie. A dla Majka kupiłam kartę podarunkową do sklepu sportowego, o którym zawsze mówił. Prezenty kosztowały mnie sporą sumkę, ale nie miałam nic przeciwko. Nie mogłam się doczekać, kiedy zobaczę miny wszystkich, gdy je otworzą. To był długi rok i byłem gotowy na trochę rodzinnego czasu. Wziąłem nawet wolne w pracy, co było dla mnie wielką sprawą. Doktor Martinez, właściciel kliniki, nie był zachwycony utratą mnie podczas pracowitego sezonu, ale zasłużyłem na przerwę. Zarezerwowałem loty, upewniłem się, że mój dom jest gotowy na tydzień pustki i zacząłem odliczać dni. Wszystko było idealne. Przynajmniej tak mi się wydawało, dopóki we wtorkowe popołudnie nie zadzwonił telefon. Właśnie kończyłam pracę z pacjentem, gdy recepcjonistka powiedziała mi, że moja mama też jest online. Pomyślałem, że dzwoni, aby potwierdzić czas mojego przyjazdu lub zapytać, jakie jedzenie chce, aby przygotowała na świąteczny obiad. Normalna sprawa dla mamy. Hej mamo, co tam? Cześć Paula, muszę z tobą porozmawiać o Bożym Narodzeniu. Jej ton był inny, niepodekscytowany ani ciepły jak zwykle. Po prostu płaski i rzeczowy. Jasne, a co z tym? Mam przynieść coś specjalnego? Właściwie to byłoby lepiej.
Gdybyś nie przyjechała w tym roku. Prawie upuściłem telefon. Co masz na myśli? W tym roku na święta przyjeżdżają rodzice Mike'a i jego siostra. Nie dogadują się z tobą, a nie chcemy żadnych dramatów i kłótni podczas świąt. Mój mózg potrzebował kilku sekund, aby przetworzyć to, co powiedziała. Więc wybierasz ich zamiast mnie. Nie dramatyzuj, Paula. Robisz z tego coś większego, niż jest w rzeczywistości. To tylko Boże Narodzenie, będą inne lata. A potem się rozłączyła, tak po prostu. Siedziałam, wpatrując się w telefon, próbując zrozumieć, co się właśnie stało. Moja własna matka właśnie nie zaprosiła mnie na święta, ponieważ moje szwagierki mnie nie lubiły. Cała sprawa z rodziną Mike'a zaczęła się zaraz po zaręczynach Emi i Mike'a. Spotkałem jego rodziców i siostrę na przyjęciu zaręczynowym i w ciągu 5 minut od dowiedzenia się, że jestem dent, osaczyli mnie. Och, jesteś dent, powiedziała mama Mike'a, a jej oczy się zaświeciły. Doskonale. Wszyscy potrzebujemy trochę pracy dentystycznej. Kiedy możesz nas przyjąć? Byłem zdezorientowany. Cóż, pracuję w prywatnej klinice, więc musicie zadzwonić i umówić się na wizytę jak wszyscy inni. Ale teraz masz rodzinę, wtrącił się tata Mike'a. Z pewnością możesz zająć się nami za darmo. To właśnie robi rodzina. Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Ci ludzie, których dopiero co poznałam, domagali się darmowej pracy dentystycznej, nie prosili, żądali. Nie mogę pracować za darmo, wyjaśniłem tak spokojnie, jak tylko mogłem. Klinika ma swoje zasady, a ja nie jestem jej właścicielem. Ale zdecydowanie mogę zapewnić ci znaczną zniżkę, jeśli potrzebujesz leczenia. Siostra Mike'a przewróciła oczami. Wow, więc jesteś po prostu chciwy. Myśleliśmy, że będziemy mieć dentystę w rodzinie, ale ty jesteś po prostu kolejnym profesjonalistą żądnym pieniędzy. Cała rozmowa odbyła się na oczach wszystkich uczestników przyjęcia. Emma wyglądała na upokorzoną. A moi rodzice byli wyraźnie skrępowani. Nie jestem chciwy, powiedziałem, jestem realistą. Nie mogę rozdawać za darmo usług, które kosztują klinikę pieniądze. Nieważne, powiedziała mama Mike'a, znajdziemy kogoś innego, komu naprawdę zależy na rodzinie. Następnie ignorowali mnie przez resztę imprezy. Kiedy próbowałem nawiązać rozmowę, odchodzili lub udzielali mi jednowyrazowych odpowiedzi. To było cholernie nie. Później tej nocy rodzice odciągnęli mnie na bok. Może mogłabyś to przemyśleć, powiedział tata. To pozwoliłoby zachować spokój w rodzinie. Chcesz, żebym zapłaciła za ich wizytę u dentysty z własnej kieszeni tylko po to, by zachować spokój? Dla ciebie to nie jest aż tak dużo pieniędzy, dodała mama. A Emi ułatwiłoby to życie. Nie, powiedziałam stanowczo, nie zamierzam sponsorować ludzi, którzy są mi w zasadzie obcy. To nie jest moja rodzina, tylko teściowie Emi. Emma i Mike przez jakiś czas byli na mnie źli, ale pogodzili się z tym.
Gdy potrzebowali pieniędzy na podróż poślubną. Zabawne, jak zasady znikają, gdy czegoś potrzebujesz. Od tamtej pory starałam się unikać wszelkich imprez rodzinnych, na których obecni byliby rodzice Mike'a. Nie było to trudne, mieszkali jeszcze dalej niż moi rodzice, więc nie odwiedzali mnie często. Ale najwyraźniej w tym roku wybrali się w specjalną podróż na Boże Narodzenie. A moja rodzina wybrała ich zamiast mnie. Resztę dnia spędziłem we mgle. Cierpliwość przychodziła i odchodziła, ale ja działałam na autopilocie. Mój mózg w kółko odtwarzał słowa mamy. To tylko Boże Narodzenie, będą inne lata. Tylko Boże Narodzenie, jakby to było nic. Kiedy tego wieczoru wróciłam do domu, spojrzałam na wszystkie zapakowane prezenty leżące na stole w jadalni. Fantazyjny zegarek dla taty, gadżet kuchenny dla mamy, biżuteria Emi, karta podarunkowa Majka. Spędziłam godziny wybierając każdy z nich, upewniając się, że są idealne. Teraz po prostu tam siedziały, drwiąc ze mnie. Chwyciłam laptopa i zaczęłam sprawdzać zasady zwrotów w każdym sklepie. Większość z nich miała przyzwoite okna zwrotów, zwłaszcza w obliczu zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Mogłem odzyskać większość pieniędzy, może nawet wszystkie, jeśli miałem szczęście. Ale kiedy tak siedziałem z formularzami zwrotu na ekranie, wpadłem na inny pomysł. Znacznie lepszy pomysł. Zamknąłem laptopa i otworzyłem nowe okno przeglądarki. Jeśli moja rodzina nie chciała mnie na Boże Narodzenie, to zafunduję sobie święta, których naprawdę pragnęłam. Bez niezręcznych pogawędek, bez udawania, że zależy mi na ludziach, którzy najwyraźniej nie dbali o mnie, bez chodzenia na skorupkach jaj wokół niegrzecznej rodziny Mike'a. Zaczęłam przeglądać pakiety wakacyjne na Hawaje. Zawsze chciałam tam pojechać, ale nigdy nie było na to czasu. Kilka pierwszych hoteli, które obejrzałam, było ładnych, ale nic specjalnego. Potem znalazłam luksusowy ośrodek na Maui z widokiem na ocean, usługami spa i prywatną plażą. Miejsce, na które normalnie nigdy bym nie wydał. Kiedy zumowałem to, co wydałem na prezenty świąteczne, plus lot, który już zarezerwowałem, aby odwiedzić moich rodziców, plus wszystkie pieniądze, które zwykle wydawałem na nich podczas świąt, te wakacje były w rzeczywistości tańsze niż Boże Narodzenie z rodziną. Zarezerwowałem je natychmiast. 7 dni w raju, wylot 24 grudnia. Wigilia Bożego Narodzenia wydawała się idealnym czasem na rozpoczęcie mojej nowej tradycji stawiania siebie na pierwszym miejscu. Następnego ranka zwróciłam wszystkie świąteczne prezenty i wykorzystałam pieniądze na podwyższenie standardu mojego pokoju hotelowego do apartamentu z balkonem z widokiem na ocean. Jeśli miałem to zrobić, zamierzałem zrobić to dobrze. Przez następne kilka tygodni rzuciłem się w wir pracy i starałem się nie myśleć o rodzinie. Zaczęłam wręcz niecierpliwie wyczekiwać moich samotnych wakacji świątecznych. Bez stresu, bez dramatów.
Tylko ja i 7 dni czystego relaksu. Kupiłam sobie kilka nowych ubrań na wyjazd, sukienki i sandały zamiast swetrów i butów, które spakowałam na zimną pogodę w domu. Zrobiłam sobie nawet paznokcie i kupiłam fajny aparat, by uwiecznić każdą chwilę moich pierwszych prawdziwych wakacji w pojedynkę. Ale wtedy, dokładnie tydzień przed Bożym Narodzeniem, dostałam e-mail od mojej mamy, który sprawił, że opadła mi szczęka. Temat brzmiał: Świąteczny prezent Emi, wymagana płatność. Otworzyłam go, myśląc, że to jakiś żart. Cześć Paula, postanowiliśmy dać Emi wspaniałą świąteczną niespodziankę, zupełnie nowy samochód o wartości 25 000 dolarów. Ponieważ nie mamy takich pieniędzy, a ty tak, musimy za niego zapłacić. Poniżej załączam fakturę. Salon samochodowy oczekuje zapłaty do 31 grudnia, kochana mamo. W załączniku znajdowała się faktyczna faktura z salonu samochodowego na dokładnie 25 000 dolarów. Przeczytałem e-mail 3 razy, nie mogąc uwierzyć w to, co widzę. Dosłownie wyszli i kupili samochód bez konsultacji ze mną, a następnie wysłali mi rachunek, jakbym była jakimś bankomatem, z którego mogą wypłacać, kiedy tylko chcą. Usiadłam i natychmiast napisałam odpowiedź, starając się trzymać gniew na wodzy. Mamo, nie zapłacę za samochód Emi. Nigdy się na to nie zgodziłam i nie jestem odpowiedzialna za prezenty, które decydujesz się dawać innym ludziom. Paula. Myślałam, że wyraziłam się dość jasno, ale najwyraźniej niewystarczająco. Następnego ranka mój telefon zadzwonił o 7 rano. To była mama i krzyczała, zanim jeszcze się przywitałam. Jak śmiesz, liczymy, że zapłacisz za ten samochód. Masz pojęcie, jaki jesteś arogancki, to twój problem, powiedziałem spokojnie. Powinieneś był pomyśleć o tym, jak za niego zapłacić, zanim go kupiłeś. Jesteś zobowiązany zapłacić za ten samochód, krzyknęła jeszcze głośniej. Powiedzieliśmy już wszystkim, że daliśmy Emi samochód na święta. Rodzice Majka o tym wiedzą. Jeśli za niego nie zapłacisz, będą wściekli, a to spowoduje problemy dla Emi. To twój problem, powtórzyłem. Jeśli chcesz się mnie przez to wyprzeć, proszę bardzo. Rozłączyłem się. 15 minut później zaczęły się SMS Y. Pierwszy od mamy, jesteś okropną córką, samolubną i chciwą. Jak możesz to robić własnej siostrze? Potem od taty, twoja mama ma rację, jesteś samolubna, rodzina pomaga rodzinie. Potem od Emi, nie mogę uwierzyć, że mi to robisz. Powinnaś być moją siostrą, jesteś okropną osobą. Wiadomość za wiadomością, wszystkie mówiące to samo. Byłam okropna, samolubna, chciwa, zła, najgorsza siostra i córka na świecie. Nie odpowiedziałam na żadną z nich. Po prostu siedziałam i patrzyłam, jak mój telefon brzęczy od coraz bardziej paskudnych SMS-ów. Nie umknęła mi ironia. To byli ci sami ludzie, którzy nie zaprosili mnie na święta, a teraz nazywali mnie egoistką za to, że nie zapłaciłam za ich zakupy. Po około godzinie ton się zmienił, teraz błagali. Proszę, Paula, naprawdę potrzebujemy.
Żebyś zapłaciła za ten samochód. Błagamy cię, nie zawiedź nas. Jakoś ci się odwdzięczymy, proszę. Zignorowałem te dwa. Potem, tego wieczoru, dostałam ostatniego SMS-a od mamy. Ponieważ odmawiasz pomocy własnej rodzinie, wyrzekamy się ciebie. Nie kontaktuj się z nami więcej. Nie jesteś już naszą córką. Przeczytałam go spokojnie i odłożyłam telefon bez odpowiadania. Część mnie zastanawiała się, czy powinnam czuć się zraniona, czy zdruzgotana. W końcu moja własna rodzina właśnie oficjalnie mnie odcięła. Ale nie czułam nic, ani smutku, ani złości, ani żalu. Właściwie to tylko ulgę. Jeśli tak chcieli załatwić sprawę, to w porządku. Czekały mnie wakacje i po raz pierwszy od lat nie musiałam martwić się o problemy innych, tylko o swoje własne. Nadszedł wigilijny poranek, a ja obudziłem się w lepszym nastroju niż od tygodni. Żadnych rodzinnych dramatów, żadnych niezręcznych rozmów, żadnego udawania wdzięczności za prezenty, których nie chciałam. Tylko ja. Moja walizka i bilet pierwszej klasy na Hawaje. Lot przebiegł bez zakłóceń, a większość czasu spędziłam na czytaniu książki, którą chciałam przeczytać od miesięcy. Żadnych zakłóceń, żadnych członków rodziny dzwoniących, by na coś narzekać. Czysty spokój. Kiedy wylądowałem na Maui, ciepłe powietrze uderzyło mnie w twarz jak uścisk, którego nie wiedziałem, że potrzebuję. Ośrodek był jeszcze piękniejszy niż na zdjęciach online. Mój apartament miał ogromny balkon z widokiem na ocean, a ja słyszałem fale rozbijające się o plażę poniżej. Rozpakowywałam się powoli, nie spiesząc się z ułożeniem moich nowych sukienek do opalania w szafie i ustawieniem aparatu na komodzie. To były moje wakacje i zamierzałam delektować się każdą ich chwilą. Tego wieczoru zafundowałam sobie kolację w eleganckiej restauracji ośrodka. Gospodyni wydawała się zaskoczona, gdy powiedziałam, że jestem tylko ja, ale usadziła mnie przy stoliku z idealnym widokiem na ocean. Zamówiłem najdroższą rzecz w menu. Homara z szampanem i ani przez chwilę nie czułem się z tego powodu winny. Gdy kończyłam posiłek, zabrzęczał mój telefon. Prawie go zignorowałam, ale potem zobaczyłam, że to SMS od mamy. Mam nadzieję, że pamiętasz, że wkrótce trzeba będzie spłacić kredyt hipoteczny. Oczekujemy zwykłej kwoty. Poza tym wciąż potrzebujemy prezentów na świąteczny poranek. Rodzina wkrótce przyjedzie. Wpatrywałem się w wiadomość z niedowierzaniem. Ci ludzie dosłownie wyparli się mnie niecały tydzień temu, a teraz oczekują, że spłacę ich kredyt hipoteczny i wyślę im prezenty świąteczne, kredyt hipoteczny. Spłacałem kredyt hipoteczny rodziców przez 3 lata. Zaczęło się, gdy tata stracił pracę i mieli stracić dom. Wkroczyłem, by tymczasowo pomóc i w jakiś sposób tymczasowo zmieniło się w 3 lata pokrywania przeze mnie ich miesięcznej raty w wysokości 2800 roku dolarów. Nigdy wcześniej nie myślałem o zaprzestaniu spłacania rat. To było po prostu coś, co robiłem.
Jak płacenie własnych rachunków. Ale siedząc tam w raju, patrząc na ocean, podczas gdy moja wyparta rodzina oczekiwała, że sfinansuję ich Boże Narodzenie, coś pękło. Otworzyłem aplikację bankową i anulowałem automatyczny przelew do ich firmy hipotecznej. Następnie wysłałem im po 10 dolarów za pośrednictwem aplikacji płatniczej, mamie, tacie i Emi. Przy każdym przelewie napisałem tę samą wiadomość. Wesołych świąt. To wszystko, na co zasługujesz. Po wysłaniu pieniędzy wyłączyłem telefon i zamówiłem deser. Ciasto czekoladowe było niesamowite i zjadłem każdy kęs, obserwując ocean. Tej nocy ponownie włączyłam telefon i znalazłam dziesiątki nieodebranych połączeń i SMS-ów. Mama dzwoniła bez przerwy od popołudnia. SMS Y były gorączkowe, zadzwoń do mnie natychmiast, mamy poważny problem, to wszystko twoja wina. Przewijałam je, jedząc posiłek w moim puszystym hotelowym szlafroku. Kilka ostatnich wiadomości opowiedziało całą historię. Najwyraźniej rodzice Mike'a dowiedzieli się o sytuacji z samochodem. Kiedy dowiedzieli się, że za niego nie płacę, a salon samochodowy żąda natychmiastowej zapłaty, wpadli w absolutną furię. Oskarżyli moich rodziców, że kłamią na temat swojej sytuacji finansowej i starają się wyglądać na bardziej hojnych, niż byli w rzeczywistości. Cała sprawa przerodziła się w ogromną kłótnię w Boże Narodzenie. Rodzice Mike'a wyszli i powiedzieli, że nie wrócą na żadne przyszłe święta. Emma i Mike również wyszli, całkowicie upokorzeni, że ich świąteczny prezent zamienił się w rodzinny skandal, który wszyscy zapamiętają na zawsze. Ostatni tekst mamy brzmiał: Święta są zrujnowane i to wszystko przez twój egoizm. Emma i Mike nawet z nami nie rozmawiają. Nie chcemy cię więcej widzieć. Odłożyłam telefon i spojrzałam na światło księżyca odbijające się w oceanie. Jutro miałem zaplanowaną wycieczkę z rurką, a dzień później przejażdżkę helikopterem po wyspie. Święta Bożego Narodzenia były dla nich zrujnowane, ale moje dopiero się zaczynały. Następne kilka dni było absolutną błogością. Poszedłem nurkować i zobaczyłem tropikalne ryby, które widziałem tylko na zdjęciach, jaskrawo-żółte akwaria, tęczowe papugoryby, a nawet żółwia morskiego, który podpłynął do mnie. Miałem masaż w spa, który sprawił, że poczułem się, jakbym unosił się na chmurach. Wybrałem się na rejs o zachodzie słońca i poznałem miłych ludzi z Kanady, którzy świętowali 25 rocznicę ślubu. Każdego ranka budziłam się naturalnie bez budzika. Piłam kawę na balkonie, oglądając wschód słońca, i planowałam swój dzień wokół tego, co chciałam zrobić. Robiłem zdjęcia wszystkiego. Dziewiczej plaży, wykwintnego jedzenia, tropikalnych drinków przy basenie.
Po raz pierwszy od lat dokumentowałem własne życie, zamiast żyć nim dla innych. Trzeciego dnia wakacji postanowiłem opublikować kilka zdjęć w mediach społecznościowych. Ostatnio byłem tam dość cichy, ale te zdjęcia były zbyt dobre, by się nimi nie podzielić. Ocean, moja wymyślna kolacja, ja wyglądająca na zrelaksowaną i szczęśliwą w moim kapeluszu przeciwsłonecznym. Opój z prostym podpisem. Najlepsze świąteczne wakacje w historii. W ciągu godziny zaczęły napływać komentarze od znajomych i współpracowników. Wszyscy mi zazdrościli i cieszyli się razem ze mną. Wyglądasz niesamowicie, żyjesz swoim najlepszym życiem. Jestem teraz taka zazdrosna. Ale potem zauważyłam komentarze od mamy. Komentowała każde zdjęcie. Pod moim zdjęciem na plaży musi być miło być tak samolubnym, podczas gdy twoja rodzina walczy. Pod moim zdjęciem z kolacji. Niektórzy ludzie bardziej dbają o wyszukane jedzenie niż o własnych rodziców. Pod moim selfie przy basenie mam nadzieję, że dobrze się bawisz, podczas gdy my nie możemy zapłacić rachunków. Nie mogłem w to uwierzyć. Nawet z odległości tysięcy kilometrów próbowała wzbudzić we mnie poczucie winy i sprawić, bym źle wyglądała przed moimi przyjaciółmi i współpracownikami. Ale zamiast się zdenerwować, zacząłem się śmiać. Byłem w raju. A ona siedziała w domu i pisała złośliwe komentarze w mediach społecznościowych, jak jakaś zgorzkniała nastolatka. W rzeczywistości sprawiała, że wyglądała gorzej ode mnie i jestem pewien, że każdy czytający mógł dokładnie zobaczyć, jak toksyczna była. Postanowiłem nie usuwać jej komentarzy ani jej nie blokować. Niech wszyscy zobaczą, jak szalona była. Niech sami wyciągną wnioski na temat tego, kto tak naprawdę jest problemem w tej rodzinie. Jej zachowanie przemawiało głośniej niż jakiekolwiek wytłumaczenie, które mógłbym podać. Zostałem na Hawajach przez pełne 7 dni, a każdy kolejny był lepszy od poprzedniego. Robiłem rzeczy dla siebie, nie próbując nikomu zaimponować ani spełnić niczyich oczekiwań. Najlepszą częścią była cisza. Żadnego ciągłego brzęczenia telefonu z rodzinnymi dramatami, żadnego poczucia winy, nikogo, kto prosiłby mnie o pieniądze. Tylko szum fal i moje własne myśli po raz pierwszy od lat. Kiedy w końcu poleciałem do domu, poczułem się jak zupełnie inna osoba. Zrelaksowany, kompetentny, a co najważniejsze, wolny od toksycznego cyklu, w którym byłem uwięziony od tak dawna. Wróciłem do pracy odświeżony i skoncentrowany. Dr Martinez skomentował, jak dobrze wyglądam, a kilku pacjentów zapytało, czy zrobiłem coś innego. Zrobiłam, w końcu postawiłam siebie na pierwszym miejscu. Około 2 miesiące po powrocie z Hawajów zadzwonił mój telefon z numerem, którego nie rozpoznałam. Prawie nie odebrałam, ale coś sprawiło, że podniosłam słuchawkę. Paula.
Tu mama. Powinnam była natychmiast się rozłączyć, ale ciekawość wzięła nade mną górę. Musimy porozmawiać, kontynuowała, zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć. Ta cała sytuacja zaszła za daleko. Musimy się pogodzić i odbudować naszą rodzinę. Nie mogłem powstrzymać się od śmiechu. Teraz chcesz się pogodzić. Po tym, jak się mnie wyrzekłeś. Dramatyzujesz. Wszyscy byliśmy zdenerwowani podczas świąt. Ludzie mówią rzeczy, których nie mają na myśli, kiedy są zestresowani. Chodzi ci o to, że nie mogłeś zapłacić za samochód, który kupiłeś bez pytania mnie, nastąpiła pauza. Myśleliśmy, że będziesz chciała pomóc siostrze. Rodzina pomaga rodzinie. Rodzina nie wyprasza się nawzajem ze świąt, mamo. Rodzina nie żąda 25 000 dolarów, a potem wpada w złość, gdy ich nie dostaje. Tęsknimy za tobą, powiedziała i przez chwilę jej głos brzmiał łagodniej. Możemy mieć to już za sobą, ale nie, powiedziałem stanowczo. Nie mam zamiaru dłużej was znosić. Nie dzwoń do mnie więcej. Rozłączyłem się i zablokowałem numer. Ale najwyraźniej nie otrzymali wiadomości. Kilka tygodni później byłam w pracy, kiedy moja recepcjonistka, Janet, wróciła do mojego biura, wyglądając na zdenerwowaną. Doktor Paula, są tu jacyś ludzie podający się za twoich rodziców. Domagają się spotkania i robią niezłą scenę w holu. Podeszłam do recepcji i rzeczywiście, mama i tata wyglądali zupełnie nie na miejscu w ekskluzywnej klinice. Mama głośno rozmawiała z Janet, a tata stał i wyglądał na zakłopotanego. Przejechaliśmy całą drogę z innego stanu, aby zobaczyć naszą córkę, mówiła mama. Nie możesz powstrzymać nas przed zobaczeniem jej. Kilku pacjentów w poczekalni gapiło się, a ja widziałam doktora Martineza wyglądającego z gabinetu z zatroskanym spojrzeniem. Podeszłam do nich spokojnie. Musicie wyjść teraz. Paula, kochanie. Chcemy tylko porozmawiać, powiedział tata. Przejechaliśmy tak daleko, dodała mama. Na pewno możesz poświęcić kilka minut swoim rodzicom. Powiedziałem, żebyś się ze mną nie kontaktowała. Dotyczy to również pojawiania się w moim miejscu pracy. Nie bądź śmieszny, powiedziała mama, podnosząc głos. Jesteśmy twoimi rodzicami. A ja jestem dorosła i nie chcę cię widzieć. Jeśli zaraz nie wyjdziesz, dzwonię po ochronę i policję. Odwróciłam się do Janet. Proszę zadzwoń po ochronę. Nie mówisz poważnie, powiedziała mama, ale w jej oczach widziałem panikę. Mówię poważnie. Nękasz mnie w moim miejscu pracy. Wynoś się albo każę cię aresztować za wtargnięcie na teren firmy. Doktor Martinez pojawił się u mojego boku. Czy jest tu jakiś problem? Ci ludzie zakłócają moją praktykę, powiedziałem na tyle głośno, by wszyscy w poczekalni usłyszeli. Odmawiają wyjścia, gdy są o to proszeni. Tata chwycił mamę za ramię. Chodź, powinniśmy iść. To jeszcze nie koniec, powiedziała mama.
Gdy skierowali się w stronę drzwi. Tak, jest, zawołałem za nimi. Jeśli jeszcze raz się ze mną skontaktujesz lub pojawisz się gdziekolwiek, gdzie jestem, dostanę zakaz zbliżania się. To było 6 miesięcy temu i od tamtej pory nie miałam z nimi kontaktu. Dla bezpieczeństwa zmieniłem numer telefonu i upewniłem się, że mój adres nie jest nigdzie publicznie dostępny. Powiedziałem nawet pracownikom recepcji w pracy, że jeśli ktoś podający się za moją rodzinę pojawi się ponownie, powinni natychmiast wezwać ochronę. Moje życie jest teraz o wiele lepsze. Ciężko pracuję, podróżuję, kiedy chcę i zacząłem spotykać się z chłopakiem o imieniu David, który pracuje w szpitalu w centrum miasta. Jest miły, stabilny, a co najważniejsze, nie oczekuję, że rozwiążę jego problemy finansowe lub poradzę sobie z jego szalonymi krewnymi. Kiedy powiedziałam mu o mojej sytuacji rodzinnej, był zszokowany. Naprawdę zażądali od ciebie zapłaty za samochód, który kupili bez pytania. To był tylko wierzchołek góry lodowej, powiedziałem. 3 lata spłacania kredytu hipotecznego, ciągłe pożyczki, które nigdy nie zostały spłacone, pokrywanie wszystkich wydatków, kiedy przyjeżdżali. Byłam w zasadzie ich osobistym bankomatem. Lepiej ci będzie bez nich, powiedział i miał rację. Nie tęsknię za ciągłymi dramatami, poczuciem winy i wymaganiami finansowymi. Nie tęsknię za chodzeniem na skorupkach jaj i zastanawianiem się, w jakiej sprawie zadzwonią do mnie w następnej kolejności. Nie tęsknię za poczuciem obowiązku rozwiązywania problemów innych, podczas gdy moje własne potrzeby były na ostatnim miejscu. Pieniądze, które wysyłałem im co miesiąc, trafiają teraz na moje konto oszczędnościowe lub na rzeczy, które naprawdę lubię. Od czasu Hawajów spędziłem 3 kolejne wakacje, a w przyszłym roku planuję podróż do Europy. Czasami ludzie pytają mnie, czy źle się czuję z tym, że odciąłem się od rodziny, ale szczerze odpowiadam, że nie. Czuję ulgę, czuję się wolny, czuję, że w końcu mogę żyć własnym życiem, zamiast finansować ich. Mam teraz 36 lat i po raz pierwszy w moim dorosłym życiu moje pieniądze należą do mnie. Mój czas należy do mnie. Moje decyzje należą do mnie. Mam karierę, którą kocham, związek, który jest zdrowy i wspierający oraz przyjaciół, którzy szanują moje granice. David i ja rozmawiamy o wspólnym zamieszkaniu w przyszłym roku i po raz pierwszy jestem podekscytowana budowaniem przyszłości z kimś, kto postrzega mnie jako partnera, a nie wypłatę. I dokładnie tak mi się podoba.